Tutaj mamy kozią brodę, szmaciak gałęzisty. Tak ona pięknie tutaj się prezentuje. Obok mamy jajeczka. I przechodzimy dalej. Piękny widok na patelnię. Podsmażamy boczek. I dodaliśmy tutaj kozią brodę. Podsmażymy troszkę i wrzucimy jajeczka. I będzie przepyszna jajecznica. I dodajemy trochę pieprzu, trochę soli. I będzie przepyszna jajecznica z kozią brodą.
Cześć kochani, a teraz śniadanko na werandzie. Jajeczniczkę robił Irek, kozia broda. Coś wspaniałego, naprawdę. Mm.
Lekko orzechowy smak.
Ale dobre.
Jajka od szczęśliwych kurek. I szczęśliwy Tomek.
Oczywiście pozdrawiam, smacznego. <laughs> Na razie, buźka, pa. Ale pyszne.